Co my tutaj mamy? Przełom w pracach nad Cyberpunkiem dwa. Premiera gry Indiana Jones.
Hi-Fi Rush, czyli gra, która niespodziewanie ukazała się na rynku w styczniu zeszłego roku, która od razu po swoim debiucie zyskała bardzo dużą popularność, głównie za sprawą Game Passa, a wraz z popularnością wpłynęła również masa pozytywnych opinii, nie tylko od krytyków, ale również od graczy, którzy byli zachwyceni tym, jak Tango Gameworks oryginalnie poprowadziło gameplay. Tytuł pierwotnie ukazał się tylko na komputerach osobistych oraz konsolach Xbox Series X S, zatem ominął czy to Nintendo Switch, czy konsolę PlayStation, ale wiele wskazuje, że dużo w tej kwestii może się zmienić.
Mhm.
Oprócz tego pogadamy sobie dzisiaj o nadchodzących serialach takich jak God of War czy Horizon Zero Dawn, pierwszych opiniach na temat Suicide Squad Kill the Justice League, które za dobrze to nie wypadły, a także o nowych zmianach w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem oraz wielkim starcie prac nad Orionem. Jeśli chodzi o Hi-Fi Rush, no to przede wszystkim jest to gra, która ukazała się, tak jak już wcześniej mówiłem, znienacka. W sumie to nikt nie wiedział o jej istnieniu do momentu premiery i dlatego też jest to idealny tytuł, który można by wrzucić również na konsolę PlayStation czy Nintendo Switch, a o tym wspomniał niedawno na przykład Nate the Hate, czyli człowiek, który siedzi w branży oraz sam jest autorem podcastu na temat gier. Stwierdził, że właśnie w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na platformach konkurencji ma ukazać się jedna z bardziej uznanych gier Microsoftu. Podkreślił również, że była to jedna z gier, która walczyła o tytuł gry roku.
Ja,
No i tutaj było powiedziane o konkurencyjnych konsolach, zatem mogliśmy rozmyślać nad PlayStation, czy to czwórką, czy piątką, albo Nintendo Switch przykładowo. A jako że nie były to jak dotąd oficjalne informacje, tak było duże pole do popisu.
ja nie grałem w tego Hi-Fi Rusha, ale on super wygląda.
Natomiast jeden z insiderów w serwisie Reset Era, który niejednokrotnie podawał sprawdzone informacje, stwierdził, że Hi-Fi Rush prawdopodobnie trafi właśnie na Nintendo Switcha. No i warto przyjrzeć się
Właśnie to jest gra, która idealnie pasuje do, do Switcha, bo ona ma krótkie, krótkie segmenty gameplayowe, nie?
tutaj kolejnym doniesieniom tego insidera, który stwierdził, że powstawały dwie wersje gry. Pierwsza na Switcha, a druga na PlayStation pięć, co ciekawe. Niestety ta na P S pięć miała zostać porzucona, natomiast wersja na Switcha nadal ma istnieć i się rozwijać. Do tego warto również zaznaczyć, że jeszcze w grudniu dwa tysiące
Bonkel napisał: Hi-Fi Rush to jest gra typu doceniam, ale nie miałem ochoty jej ukończyć po dwóch godzinach. O.
dwudziestego drugiego roku, czyli jakiś miesiąc przed premierą gry, gdy przyznawano jej kategorię wiekową w Australii, określano tam ją jako multiplatformową, która miała trafić na P C-ty, konsole poprzedniej generacji, czy właśnie Nintendo Switch i urządzenia mobilne. Natomiast jak wynika z najnowszych, co prawda nieoficjalnych informacji, na większości z tych konsol raczej się ten tytuł nie ukaże. Ale jest to dość ciekawe, że Microsoft aktualnie postanawia zapewne wydać część swoich gier na konsolach konkurencyjnych, ponieważ mówi się również o Sea of Thieves, o czym poinformował niedawno Jeff Grubb. Być może jakimś cudem dowiemy się czegoś więcej na Xbox Developer Direct, czyli wydarzeniu, które odbędzie się już oficjalnie osiemnastego stycznia, czyli w czwartek o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero czasu polskiego.
O jest. Ziomo z Xboxa. O!
Z tego co wiemy na pewno, no to pojawią się tam informacje na temat Avowed, Hellblade'a dwójki,
Oglądamy, widzowie, przypominajcie. O, osiemnastego będą nowe informacje o Avowed.
Widzowie, oglądamy Watch Party. Bonkol, pamiętaj, zrobimy sobie jakieś Watch Party. Przypominajcie o tym. osiemnasty, jaki to jest dzień tygodnia? Kiedy to wypada? W przyszły czwartek. Ale essa.
A pojawić mają się także twórcy gry Indiana Jones, czyli Machine Games, oraz możemy dowiedzieć się kilku
Nie, no z tego Indiana Jones to co pewnie zrobią jakieś Uncharted'a, nie? Widać co lata w innej marce, więc będzie próba wyssania innej marki trochę, tak mi się wydaje. W sensie Indiana Jonesa mocniej.
nowych rzeczy na temat gry Ara History Untold. Ja najbardziej czekam zdecydowanie na info Avowed, bo jest to tytuł, który nadal czeka na potwierdzenie konkretnej daty premiery, choć wiemy, że ma ukazać się w tym roku i jest duża szansa na to, że będzie to jeden z lepszych R P G ów dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeszcze w kwestii Indiana Jones od Machine Games warto wspomnieć, że gra być może ukaże się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i wskazuje na to wiele źródeł, szczególnie te bliskie Toma Hendersona, czyli jednego
Jest coś więcej informacji na temat Indiana Jonesa? Jak to będzie wyglądało? No, w, w jaki styl gameplayowy pasuje Indiana Jones? trzy D platformer. Ja... <laughs> Kto jest nowoczesnym Indiana Jonesem? Lara Croft albo... Jak on się nazywa? <laughs> Souls-like. On się nazywa Nathan Drake, ten z Uncharted, tak? Chyba tak. Ale nie no, visual novel, no dajcie, dajcie spokój. No nie, no to raczej zrobią platformera trzy D z tego.
z najlepszych insiderów w świecie gier. Bethesda, co ciekawe, miała jeszcze plany na wydanie gry w roku budżetowym dwa tysiące dwudziestym drugim, ale premierę uniemożliwiła pandemia i bardzo możliwe, że doczekamy się gry jeszcze w tym roku.
O!
I choć oczywiście są to jak na razie nieoficjalne doniesienia, tak wszystkiego dowiemy się zapewne na Developer
Logiczna może to gra? Nie, no to logiczna to gra na pewno nie będzie, bo wydają Bethesda, oni nie podejmują logicznych akcji. <laughs>
Direct, które ma zawierać sobie pierwszy gameplay trailer z Indiana Jones, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Dajcie znać, czego się tam spodziewacie, no i przede wszystkim jak obstawiacie premierę tej gry.
O.
Od dłuższego czasu mówi się sporo o ekranizacjach czy to God of War'a, czy Horizon Zero Dawn oraz The Legend of Zelda. Temat tych wszystkich dużych marek został poruszony na niedawnej konferencji, na której znalazło się Sony i nie przedłużając, aktualnie powstają scenariusze czy
Ja wam powiem tak. Giga chętnie bym zobaczył ekranizację kilku rzeczy z gier komputerowych, ale wiem, jak zawsze się kończą ekranizacje rzeczy z gier komputerowych. Właśnie to jest ta kwestia, czy chcesz coś zobaczyć tylko dlatego, że chcesz to zobaczyć, ale czy jesteś w pełni gotowy na to, żeby zobaczyć, co oni z tym zrobią finalnie. Bloodborne'a jakby zekranizowali. O hopie, no to by było.
do God of War'a, czy serialu Horizon Zero Dawn. Wszystko to zapewne składa się na rozpoczęcie
Ale jak, po co jest, <laughs> po co zekranizować Horizon Zero Dawn? <laughs> <laughs> Naprawdę. Co jest ciekawego w Horizon Zero Dawn? Żeby to wymagało ekranizacji. Kratosa jeszcze rozumiem, mocny I P ale Horizon?
Zdjęć pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego lub na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a jeśli chodzi o projekt ekranizacji, która jest z tych wszystkich rozwinięta najlepiej, to jest to Gravity Rush. Otrzymaliśmy nawet prezentację pracy na planie, a nawet krótki fragment. Kenichiro Yoshida poruszył także temat The Legend of Zelda, które powstaje we współpracy Nintendo jak i Sony, a reżyserem tego filmu ma być Wes Ball, natomiast producentem Avi Arad. Dyrektor generalny Sony Yoshida stwierdził, że będzie to naprawdę niesamowita opowieść i wspólne odkrywanie tajemnic.
Kurwa, dobrze nie Ufball.
Wiele poza tym się nie dowiedzieliśmy, ale dobrze powiedzieć, że wszystkie te projekty stoją już na jakimś poziomie i przede wszystkim, że nie zostały anulowane i prędzej czy później je otrzymamy. Mimo tych wszystkich opóźnień Suicide Squad Kill the Justice League zadebiutuje w lutym, jak dobrze wiemy, i najprawdopodobniej nie będzie już żadnych większych opóźnień, chyba że nagle coś się zmieni, ale raczej się na
Kopy, co to będzie? Jakiś Fortnite od nich? Co to będzie? Ej, bez kitu, to wygląda jak multiplayer jakiś.
to nie zapowiada. Tak czy siak otrzymaliśmy pierwsze pełnoprawne opinie na temat tej gry, których naprawdę byłem ciekaw i podejrzewam, że wy również, a to wszystko za sprawą tego, że gra zapowiadała się na niesamowicie według mnie nudną przygodę, która przynajmniej na materiałach promocyjnych nie pokazywała totalnie nic ciekawego.
Gra usługa. No pewnie.
Ale
Nie no, dobra, no to nie jest online.
nudną przygodę, która przynajmniej
Normalnie masz otwarty świat, stary, z masą znaczników.
na materiałach promocyjnych nie pokazywała totalnie nic ciekawego, ale do
U I jest tragiczne. Najgorsza rzecz w tym U I jest taka, że tu jest tak, tu jest coś pod kamerą, tu jest coś, tu masz expa, tu masz życie, tu masz shielda, tu masz amunicję, tu masz broń, tu masz skille, tu masz stare znaczniki, tu masz mapę, a tu masz staminę.
przygodę, która przynajmniej
Masz każdy element w zupełnie innym miejscu. To jest co-op, okej. To jest jakaś fabułka w co-opie, dobra. Gdzie chodzisz i odkrywasz znaczniki.
na materiałach promocyjnych nie pokazywała totalnie nic ciekawego, ale dobra, przejdźmy sobie chociażby do opinii I G N, właściwie redaktora, który stwierdził, że gra mu się w skrócie raczej nie spodobała. Pozwolę sobie tutaj zacytować: w momencie, gdy zabawna opowieść dobiegnie końca, gracze zostają z mało inspirującym systemem walki oraz otwartym światem, który wypełniono żmudnymi zadaniami. No, zapowiada się to troszkę jak powtórka z Avengersów, którzy byli do bólu nudni, a jeżeli tym bardziej ktoś liczył tam na jakąś ciekawą walkę, albo udany koop, czy fajną eksplorację z ziomkami, tak
No nie no, kto, kto w grze o superbohaterach oczekuje czegokolwiek ciekawego w grach komputerowych? No przecież te rzeczy nie idą w parze ze sobą. To jest, to jest dojenie do samego końca, maksymalnie jak się tylko da, danej marki i nic więcej.
zapewne skończy grę zawiedziony, o ile w ogóle ją skończy. Mnie przykładowo opowieść nie za bardzo interesowała i raczej liczyłem na jakieś fajne elementy gameplayowe, w co niestety zwątpiłem po pierwszych gameplayach. I z
Kurwa, jak ktoś liczy na fajne elementy gameplayowe, to w Gothica trzeba zagrać, nie? Widzowie, zgadzacie się?
tego, co wynika z dostępnych opinii, to właśnie fabuła ma być najmocniejszą stroną tej gry. Mówi się również, że relacje między
Fabuła. Dobra, jak Za, zapamiętajcie to na zawsze. Jeżeli fabuła ma być najmocniejszą stroną jakiejś gry, to znaczy, że mówimy o giga gównianej grze. To jest taka prawda.
bohaterami i ten cały klimat drużyny naprawdę się udał, a każdy z bohaterów ma mieć całkiem fajne, różnorodne zdolności. Raczej biorąc pod
Fani uniwersum, ja świetnie się bawiłem przy Spider-Manie, bo jestem fanem Spider-Mana. A no, to, to dobra gra, bo się dobrze bawiłeś. Dobry ten, dobry argument. Dlaczego dana gra jest dobra? Bo się dobrze bawiłem. Się dobrze bawię, jak z Amandą horrory klasy B oglądam, ale to nie znaczy, że są dobrym dziełem kinematografii.
uwagę te wszystkie opinie, które mówią, że walka jest słaba, otwarty świat i zadania poboczne są nudne, a ta cała usługowość gry rzuca się w oczy momentalnie, sprawiają, że raczej nie ma co tutaj liczyć na ani rewolucję, ani ewolucję względem Marvel's Avengers. No i to wszystko poprzedzone dużymi wpadkami ze strony Rocksteady raczej nie zapowiada dużego sukcesu. Premiera już drugiego lutego, więc za nieco ponad miesiąc i gra ukaże się na początku na konsolach obecnej generacji, a dopiero piątego marca zadebiutuje ona w Epic Games Store, o czym mówiliśmy wam ostatnio.
Ja nie będę grał.
No i z tego również powodu, że gra po pierwsze wychodzi na Epiku, który nie jest najpopularniejszą platformą do grania na pececie, oraz z racji tego, że wychodzi miesiąc później, może odbić się bez większego echa na pecetach, co jest naprawdę dużą stratą dla twórców i generalnie na podstawie tych wszystkich opinii możemy powiedzieć, że mamy raczej do czynienia ze zmarnowanym potencjałem. Nie wiem, czy można to tak nazwać. Komentujcie, jak to wygląda z waszej perspektywy. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, mimo tego, że został już, jak wiemy, skończony w zasadzie w stu procentach i gra ma nie otrzymywać większej aktualizacji, tak do gry trafią zapewne kolejne drobne poprawki, co możemy zauważyć w Steam Database.
O. Zakończony, no.
W tej całej bazie danych widzimy kilkanaście, kilkadziesiąt zmian, które trafiły do gry w wersji Steamowej, no i raczej będzie to drobna łatka, nic wielkiego, ale coś tam się w tej grze dzieje. No i nie wiemy, o co dokładnie chodzi, tym bardziej, że deweloper nie informował nas o żadnych zmianach czy drobnych patchach, ale jak wiemy, nadal w Cyberpunku błędów nie brakuje. Zdarzają się od czasu do czasu jakieś glitche czy awarie, no i pewnie właśnie o to tutaj chodzi, o te wszystkie błędy zgłoszone przez graczy. No i zdecydowanie nie ma co tutaj liczyć na większe zmiany, ponieważ ostatnią dużą aktualizację oznaczoną jako dwa jeden mamy już za sobą. Ale dobra, przejdźmy sobie już do najciekawszego tematu dzisiejszego odcinka, a mianowicie do projektu Orion, czyli sequelu Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
Uuu.
Twórcy stwierdzili ostatnio, że mają
O.
określony już konkretny koncept dotyczący fabuły gry, a jak mogliśmy
Wiecie, co jest najlepsze w Cyberpunku dwa zero? Że użyją cora Cyberpunka, więc nie będą musieli projektować gry całkowicie od nowa. Dobrze wiedzą, co są zjebane, co jest zjebane, mam nadzieję. Więc z uwagi na to, bez żadnego problemu będą w stanie stworzyć nową grę. Grunt, żeby Cyberpunk dwa nie był dodatkiem do Cyberpunka, żeby to nie był nowy Cyberpunk z nową historią. Jeżeli oni faktycznie przebudują kilka elementów gry w ciekawszy sposób, to to może być giga dobre. No bo w obecnym stanie Cyberpunk naprawdę działa w miarę dobrze. No nie działa fenomenalnie, no ale działa dobrze, no. O wiele, o wiele bardziej się poprawił. Z tej gry da się dużo wyciągnąć, z tego silnika.
Da się naprawdę dużo wyciągnąć. Ta gra, no, z-, nawet ostatnio oglądaliśmy materiał, jak to niesamowicie wygląda na modach. Ja nie mówię, że jest dobry, tylko spytałeś, kto oczekuje czegoś od gry od superbohaterach. No to mówię, że fani uniwersum. To było pytanie retoryczne, wiesz? Tak jakby jestem świadomy tego, że gry o superbohaterach trafiają do fanów superbohaterów. Tak samo nigdzie tam nie napisałem, że gra jest dobra, sam sobie to powiedziałeś. Napisałem tylko, że przy grze dobrze się bawiłem, ale nigdzie nie wspomniałem, czy to dobra gra. No dobra, to co, co to wniosło, stary? No ja nie rozumiem. Mówię, kto kurwa oczekuje czegoś lepszego od gier z superbohaterami, a ty mówisz, a no tak, nie będą mieli nowego silnika, to będą używać Unreal'a piątki, faktycznie zapowiedzieli. No ale nadal, wiecie, tak jakby wyportowanie tego Cyberpunka do tego, do, do tego Unreal'a, to to jest, no nie będą pisali całkowicie gry od zera, o to mi chodzi. Oni sobie przeportują swoje rzeczy z tego, on się nazywał Red Engine, tak? Do, do Unreal'a i no nie muszą kodować i tworzyć gry całkowicie od zera. No multum rzeczy, multum assetów, multum linijek kodu jest po prostu do podmiany. No o, ty, o tym mówię, nie? Ale faktycznie to dobrze mówicie, że oni zmieniają całkowicie, całkowicie silnik, nie?
Konkretnie przedwczoraj wyczytać, pełnoprawne prace nad projektem Orion zostały rozpoczęte. I poinformował nas o tym, czy to Igor Sarzyński, czy Paweł Sasko, którzy wrzucili na swoje social media krótkie i treściwe wpisy. W zasadzie to podzielili się z nami informacją, że są już w biurze w Bostonie, czyli miejscu, gdzie projekt Orion będzie powstawać.
W Boston, Massachusetts.
A Igor Sarzyński potwierdził wprost, że oficjalnie rozpoczęła się ich podróż z Orionem i nie mógł być bardziej podekscytowany tym projektem. Paweł Sasko wrzucił także fotę z panią Sarah Groomer, która opowiada za historię Judy w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Taka ciekawostka. A w zasadzie to te wszystkie trzy osoby, o których teraz powiedziałem, odpowiadają za to, jak będzie wyglądać historia w Orionie, więc spotkali się pewnie już konkretnie, aby pracować nad fabułą i jest to bardzo, bardzo dobra informacja. Oczywiście przed Orionem jeszcze bardzo długa podróż, która w zasadzie dopiero teraz się rozpoczyna i pewnie prędko nie dostaniemy żadnych konkretnych informacji na temat tego projektu, ze względu na to, że będzie on dopiero powstawać. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka, trzymajcie się, no i do jutra.
No to widzowie dobre. To widzowie dobre. Jak myślicie, ile poczekamy na takiego Cyberpunka? O jakim roku tutaj mowa? dwudziesty siódmy? dwudziesty ósmy? Oni teraz to będzie w ogóle bardzo ciekawe śledzenie. To będzie bardzo ciekawe śledzenie C D Projektu, jakie ruchy będą podejmować, bo wiemy, na czym się sparzyli, nie? I wiemy, co jest tam do naprawy. To super sprawa. Przecież w nazwie jest siedemdziesiąt siedem. Ty kurwa macie rację, ale głupi jestem. Faktycznie, widzowie. Faktycznie.